Na kolejny miesiąc przygotowaliśmy dla Was temat dotyczący spowiedzi.
Spowiedź jest to spotkanie z Jezusem, który wybacza mi każdy grzech, każdy upadek, każdą chwilę słabości. Spowiedź jest to spotkanie z Bogiem, żywym Bogiem, którego od Niego dostaję czystą kartę. Spowiedź jest trudnym sakramentem, ale jest trudny, gdy rzadko z niego korzystamy. Ja w konfesjonale mogę odzyskać pokój wewnętrzny serca i zacząć coś od nowa.
Jeśli chodzi o konspekt spotkania, dotyczy on 5 warunków dobrej spowiedzi. Znajdziecie także w materiałach przygotowanych na ten miesiąc nabożeństwo pokutne, adorację. Każdy z nas, KSM-owiczów, powinien dbać. Powinien dbać o stan łaski uświęcającej. Być przygotowanym na to, żeby w każdym momencie swojego życia móc przyjąć Jezusa do swojego serca, do swojego życia, powierzać się Mu cały czas.